W kolejnym opowiadaniu poznamy nowego bohatera. Jest to Kiciuś. Tytuł opowiadania to Dobry uczynek Kiciusia. Ledwie zegar wybił ósmą, a Kiciuś już maszeruje do miasta. Nie spiesz się tak, chłopcze, śmieje się mama. Mamy cały dzień dla siebie. Przecież powiedziałaś, że to tylko mój dzień, bo to moje urodziny, przypomina Kiciuś. I że mogą mieć trzy życzenia. Pierwsze życzenie Kiciusia to nowy wózek dla misia. Ale kiedy wychodzą ze sklepu, kierowca furgonetki prosi, żeby zajrzeli do sąsiadki. Dzwoniłem, ale nie otwiera, mówi zatroskany. Kiciuś robi smutną minę, mama głaszcze go po głowie. Musimy wracać. Ale mogę jeszcze mieć dwa życzenia, prawda? Mówi Kiciuś. Chciałem pójść do zoo i zjeść dużą porcję lodów. W razie czego zrobimy to jutro, pociesza mama. Kiciuś kiwa głową na znak zgody. Dochodzą do domu sąsiadki. Mama dzwoni. Nic się nie porusza. Puka do okna, znowu nic. Mam nadzieję, że staruszka nie zachorowała, mówi zaniepokojona. Kiciuś tymczasem maluje palcem esy floresy na zakurzonym stoliku, który stoi przed gankiem. Mama wciąż jeszcze puka do okna, więc synek sadza misia do wózka i robi małą wycieczkę do ogródka za domkiem. No i kto tam siedzi na ławeczce? Sąsiadka. Hej, pani sąsiadko, Kiciuś trąca ją lekko w ramię. Ach, to ty, chłopcze. Babcia się trochę przestraszyła. Chyba się zdziewko zdrzemnęłam. Ach, a moja mama, ja tak się martwiliśmy, mówi Kiciuś z wyrzutem. To bardzo miło z twojej strony, synku. Zapraszam was w takim razie na kawę i kakao. Świetnie, cieszy się Kiciuś. Ale najpierw wypoleruję pani meble, skoro już tu jestem. Tylko najpierw zawiadomię mamę. Mama wita się ze starszą panią. Jest zadowolona, że sąsiadce nic się nie stało. Kiciuś z zapałem zabiera się do wycierania kurzu z mebli, a mama zauważy, że przydałoby się wytrzepać poduszkę z fotela. W końcu nadchodzi jeszcze starszy brat Kiciusia z narzeczoną. Hej, braciszko, woła Kiciuś, pomożesz mi trochę? Na przykład wnieść ten stół do domu. Właśnie go wypolerowałem do połysku. Popatrz, błyszczy jak lustro. Rzeczywiście, zdumiewa się brat. Całkiem sam to zrobiłeś? No a kto? Pęka z dumy Kiciuś. Ale oprócz tego są jeszcze taborety i różne inne rzeczy. Każdy znajduje coś do roboty.
Mama przywiązuje poduszkę do fotela na biegunach, a Kiciuś i jego brat wnoszą meble do domu. O, jak ładnie pachnie, Kiciuś pociąga nosem. Tak sobie myślę. No co, pyta brat. Wiesz, właściwie chciałem pójść do zoo i zjeść tam ogromną porcję lodów. Dzieci dość się już napracowałyście, mówi sąsiadka i zasiada w fotelu na biegunach. Kończcie już, napijemy się kawy i kakao. Mama przynosi z kuchni tacę, a sąsiadka zauważa. Kiedy się jest w moim wieku, to człowiek jest wdzięczny za każdą pomoc. Popatrzcie, dzieci. Dzisiaj skończyłam całe dziewięćdziesiąt lat. I kto to zauważył? Nikt. Jak to, a my? Woła Kiciuś. Poza tym ja też mam dzisiaj urodziny. Co takiego? Sąsiadka nie wierzy własnym uszom. A to dopiero przypadek. Ile masz lat? Skończyłem sześć, oświadcza z dumą Kiciuś. No masz ci los, mówi starsza pani. A cały dzień czyściłeś moje stare meble? Tak, właściwie chciałem iść z mamą do zoo i zmieść masę lodów, wyznaje Kiciuś. No, no, mruczy sąsiadka w zamyśleniu. Kiciuś twierdzi, że mama coś szepcze z, z babcią na boku i rozgląda się wokoło. Kiciuś widzi, że mama coś szepcze z, z babcią na boku i rozgląda się wokoło. Spostrzega mały stolik ze szklanym blatem. Szkło jest już prawie nieprzezroczyste. Zaraz sobie z tym poradzimy, mruczy i zaczyna polerować stolik. Nic dziwnego, że nie zauważa, że mama wybiega na ulicę, gdzie właśnie przyjeżdża lodziarz. Pięć porcji tych największych, zamawia mama. No, pie- co, pięć największych? Dziwi się lodziarz. Jeszcze tego nie miałem w tej okolicy. Kiedy mama wraca, niosąc pięć ogromnych porcji lodów, Kiciuś robi wielkie oczy. Uff, zdumiewa się, tyle lodów? Tak, to mój prezent urodzinowy dla ciebie, Kiciusiu, śmieje się sąsiadka i klaszcze w ręce. Ależ ja tego wszystkiego nie zjem, mówi Kiciuś. I nie musisz, śmieje się starsza pani. Starczy dla was wszystkich. A jeśli coś zostanie, to będzie dla mnie. Przecież ja też mam dziś urodziny, zapomniałeś? Kiciuś trochę się zawstydził, ale sąsiadka zaczyna opowiadać o dawnych czasach, kiedy sama była młoda. Chłopiec słucha z ciekawością i wcale nie zauważa, że lody się rozpuszczają. Kiedy mama, Kiciuś i jego brat wracają wieczorem do domu, w drzwiach staje tata. No i jak było, synku, pyta. Jak spędziłeś urodziny? Poczekaj, nic nie mów, sam zgadnę. No więc byliście z mamą w sklepie z zabawkami, a potem poszliście do zoo i zjadłeś tam wielką porcję lodów, zgadłem? Nie całkiem, uśmiecha się Kiciuś. Z zoo musieliśmy zrezygnować, ale mama obiecała, że nadrobimy to w następną niedzielę.